Akacjowa 38 Guadalupe zabita. Prawda o Manueli, Cayetana ujawnia Guadalupe fałszywą prawdę o Ursuli, co prowadzi do nowej tragedii. Zwiastuny telenoweli Akacjowa 38 z Hiszpanii opowiadają, że w Akacjowa 38 szykują się nowe tragedie, których głównymi bohaterkami są podstępna Ursula i Guadalupe. Ta ostatnia jest przekonana, że jej córka Manuela uciekła do Kuby z ukochanym Germanem i nie zdaje sobie sprawy, że od dawna jest już martwa z rąk guwernantki. Według niej jej ciało jest pochowane razem z ciałem lekarza w ukrytym miejscu. Kwiatowa pani z eleganckiej dzielnicy zostanie więc zszokowana, gdy Cayetana, ogarnięta silną depresją, ujawni jej prawdę. Kobieta, zawsze bardzo stanowcza, będzie chciała stawić czoło Ursuli, ale to, co się wydarzy, zmieni wiele dynamik telenoweli. Akacjowa 38 Guadalupe odkrywa prawdę o swojej córce Manueli. Bardzo złowroga Cayetana Sotero Ruiz przechodzi bardzo trudny okres po tragicznej śmierci swojego małżonka Germana de la Serna. Ten ostatni popełnił samobójstwo, ponieważ nie wytrzymał bólu po stracie ukochanej Manueli. Ta została otruta przez Ursulę, a teraz Cayetana wydaje się nie potrafić poradzić sobie z tą trudną sytuacją. W tym kontekście mroczna dama wyjawia Guadalupe, że to ona zabiła jej męża i jego kochankę Manuelę, chociaż tak naprawdę rzeczy nie wyglądają tak. Akacjowa 38 Guadalupe ma potężny konflikt z Ursulą. Guadalupe, ledwie odkrywszy straszną prawdę o swojej córce Manueli, ogarnięta wstrząsającym bólem, rozpoczyna poszukiwania Ursuli z zamiarem stawienia jej czoła i zgłębienia sprawy. Gdy wreszcie znajduje nauczycielkę, Guadalupe staje przed nią w ostrym starciu. Jednak Ursula, poczuwszy się ujawniona i mając zamiar nie zostawić świadka swoich zbrodni, bezlitośnie zabija matkę Manueli.
Akacjowa 38 Pablo oskarżony o morderstwo. Wątki Akacjowa 38 trwają i ujawniają, że Pablo, nie znajdując matki ani przy kiosku, ani w żadnym innym miejscu, początkowo myśli, że może kobieta odeszła, bo pokłóciła się z nim. Następnie, widząc, że nie wraca, zaczyna jej szukać i wykazuje wielkie zaniepokojenie. Wszystko to trwa, dopóki nie zostaje znalezione ciało kobiety. Do tego kolejnego dramatu dołączy oskarżenie chłopaka o zabójstwo. Co teraz spotka Pablo? Czy może zostać skazany na śmierć? Dynamika telenoweli Akacjowa 38 staje się coraz bardziej intrygująca, a wkrótce dowiecie się, jaki los spotka brata Manueli.